Do hymnu. Po hymnie spocznij.
Narodowy Dzień Pamięci Żołnierzy Wyklętych ma być wyrazem hołdu dla żołnierzy drugiej konspiracji za świadectwo męstwa, niezłomnej postawy patriotycznej i przywiązania do tradycji niepodległościowych, za krew przelaną w obronie ojczyzny, napisał w lutym dwa tysiące dziesiątego roku prezydent Lech Kaczyński, który podjął inicjatywę ustawodawczą w zakresie uchwalenia tego święta.
Ta idea, podtrzymana przez kolejnego prezydenta Bronisława Komorowskiego, została zrealizowana przez Sejm Rzeczypospolitej Polskiej ustawą z trzeciego lutego dwa tysiące jedenastego roku. O wprowadzenie tego święta ubiegał się również prezes I P N Janusz Kurtyka. Temat żołnierzy wyklętych stał się szerzej znany dopiero na początku lat dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku. Stało się to w dużej mierze dzięki wystawie Żołnierze Wyklęci – Antykomunistyczne podziemie zbrojne po tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku, przygotowanej w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku przez Ligę Republikańską na Uniwersytecie Warszawskim. Narodowy Dzień Pamięci Żołnierzy Wyklętych przypada na pierwszego marca. Tego dnia w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym roku w więzieniu na warszawskim Mokotowie w pokazowym procesie zostali rozstrzelani przywódcy czwartego Zarządu Głównego Zrzeszenia Wolność i Niezawisłość, prezes W I N podpułkownik Łukasz Ciepliński i jego najbliżsi współpracownicy Adam Lazarowicz, Mieczysław Kawalec, Józef Rzepka, Franciszek Błażej, Józef Batory i Karol Chmiel. Ich ciała komuniści zakopali w nieznanym miejscu. W dwa tysiące trzynastym roku, dwa lata po ustanowieniu Narodowego Dnia Pamięci Żołnierzy Wyklętych, grupa pasjonatów i działaczy społecznych postanowiła zorganizować w lesie koło Zalewu Zegrzyńskiego Bieg Tropem Wilczym. Pierwsza edycja biegu miała charakter survivalowy, a wzięło w niej udział pięćdziesięciu uczestników. Rok później, dzięki wielkiemu zaangażowaniu osób z Fundacji Wolność i Demokracja, która organizuje go do dzisiaj, bieg zaczął nabierać rozmachu i został przeniesiony w miejsce znane z późniejszych edycji w Warszawie – Park Skaryszewski. Pobiegło wtedy półtora tysiąca biegaczy. Od dwa tysiące piętnastego roku bieg ma charakter ogólnopolski, zaś od tego roku po raz pierwszy mogą organizować go szkoły na swoim terenie. Nasz bieg jest okazją do upamiętnienia żołnierza wyklętego z ziemi będkowskiej, pochodzącego z Remiszewic Jana Morawca, którego siedemdziesiąta piąta rocznica śmierci z rąk komunistycznych oprawców minęła niedawno. Dystans tysiąc dziewięćset sześćdziesięciu trzech metrów nawiązuje do roku śmierci ostatniego żołnierza wyklętego, Józefa Franczaka, pseudonim Lalek. Organizator ogólnopolski, wspomniana wcześniej Fundacja Wolność i Demokracja, przyjęła taką formę manifestowania patriotyzmu, by jak najliczniejsze grono Polaków w ten sposób uczciło żołnierzy drugiej konspiracji walczących z komunistycznym zniewoleniem. Dlatego w naszej szkole tak, tak obchodzimy Narodowy Dzień Pamięci Żołnierzy Wyklętych. Bez zwyczajowych przemówień czy sztampowych akademii, wierząc, że Bieg Tropem Wilczym zostanie w pamięci dłużej niż deklamowane wiersze i okolicznościowe piosenki. Cześć i chwała bohaterom.
Ja witam wszystkich bardzo gorąco na dzisiejszej uroczystości. Fakt, nie jest to akademia, apel, gdzie spotykamy się w innej scenerii. Dzisiejszą ideą jest to, aby uczcić żołnierzy wyklętych biegiem. Dzisiaj będzie biegła Was grupa około sześćdziesięciu osób. Jak na nasze możliwości uważam, że nieźle, zawsze mogłoby być lepiej. Myślę, że w przyszłym roku, jak spotkamy się o tej samej porze, w tym samym miejscu, będzie nas znacznie więcej. Pierwszy raz tak dostojnie obchodzimy w naszej szkole to Narodowe Święto Pamięci Żołnierzy Wyklętych. Do tej pory na lekcjach historii, oczywiście i w lekcjach z wychowawcą, wiedzieliście o tym, kto to byli żołnierze wyklęci. Sama nazwa może was dziwiła, żołnierze wyklęci. Słuchajcie, wojna się skończyła, a oni jeszcze walczyli, walczyli i ginęli. Wszyscy myśleli, że żyjemy w wolnym kraju, niestety tak nie było. Teraz możemy powiedzieć, że tak jest. Dlatego pamiętamy, pamiętamy o tych ludziach, którzy walczyli o to, żeby rzeczywiście wolność była tą prawdziwą wolnością, nie tylko gdzieś zapisaną przez urzędników komunistycznych. Dzisiaj możemy się cieszyć z tego święta i będziemy, będziemy czcić go corocznie i wy wszyscy, drodzy uczniowie, pamiętajcie o tym. Ja dziękuję bardzo. Panie wójcie, proszę o zabranie głosu.
Szanowny Panie Dyrektorze, Szanowna Rado Pedagogiczna, drogie dzieci. W pierwszych słowach przede wszystkim chcę gorąco podziękować Panu Dyrektorowi oraz wszystkim nauczycielom oraz młodzieży szkolnej i dzieciom, którzy włączyli się w tą piękną akcję, w tą piękną inicjatywę, którą myślę, że będziemy to w ten sam sposób kultywować co roku, a wręcz bardziej donośnie. Nie zawsze to znaczy, że musi to być uroczystość bardzo jakaś taka kosztowna, że tak powiem, natomiast dostojna to świadczy o tym, że darzymy szacunkiem tych, którzy walczyli za naszą wolność. Drodzy uczniowie, tutaj wasz kolega piękną historię odczytał, natomiast pozwolę sobie z dwa fakty tutaj przytoczyć. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, powiedział, czemu właśnie pierwszego marca. Ano temu, że właśnie pierwszego marca pięćdziesiątego trzeciego tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym roku dokładnie zostali zgładzeni przywódcy, przywódcy Armii Krajowej, Którzy walczyli w armii podziemnej. Ich walka rozpoczęła się w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku, tak jak zostało tutaj powiedziane. Życzę wszystkim udanego biegu i miłego świętowania. Dziękuję serdecznie.
Dla wszystkich Was mamy przygotowane upominki. Wszyscy zostaniecie uhonorowani tymi upominkami, a teraz chcielibyśmy wręczyć jeszcze przed biegiem każdemu z uczestników dyplom za udział i plakietkę, którą nakleicie sobie na, na ubranie, żeby było wiadomo, że to są uczestnicy biegu.
Ale
Tam daleko. Tu jest meta.
Brawo.
Panie generale, piszę w dobrej wierze, męża mi zabrali, sama w to nie wierzę.
Przecież on za wolność dzieci osieroci. Chyba nie o taką wolną Polskę wszystkim chodzi. Panie generale, zawsze był dla kraju. Mówią, że bandyta niech pierwszy kamień rzuci, co w wojnę żył. Za wolność, za Polskę serca wyrwane, walczyli o to, co nie było im dane. Za wolność, za Polskę serca wyrwane, walczyli o to, co nie było im dane. Za wolność, za Polskę serca wyrwane, walczyli o to, co nie było im dane. Za wolność, za Polskę serca wyrwane, walczyli o to, co nie było im dane. Panie generale, kiedy byłam mała, mama mi mówiła, żebym w oknie wciąż nie stała. Tatuś kiedyś wróci, wciąż obiecywała. I tak całe życie z nadzieją na niego czekałam. Panie generale, plują na mnie w szkole. Honor odebrali, lecz bandyty z ojca zrobić nigdy nie pozwolę. Za wolność, za Polskę serca wyrwane, walczyli o to, co nie było im dane. Za wolność, za Polskę serca wyrwane, walczyli o to, co nie było im dane. Za wolność, za Polskę serca wyrwane, walczyli o to, co nie było im dane. Za wolność, za Polskę serca wyrwane, walczyli o to, co nie było im dane. Przysięgał służyć wiernie, niepodległości strzec, nie szczędzić krwi w potrzebie. Koniec! Przysięgał służyć wiernie, niepodległości strzec, nie szczędzić krwi w potrzebie. Koniec! Panie generale, oddajcie mi syna. Muszę go pochować, jego śmierć to moja wina.
Sama go uczyłam, co to znaczy orzeł, że za honor Polski zawsze bić się może. Panie generale, i on nie był święty. Wojna żądna ofiar, lecz dla wiary w wolność to on stał się dziś wyklęty. Wyklęty. Za wolność, za Polskę z serca wyrwane, walczyli o to, co nie było im dane. Za wolność, za Polskę z serca wyrwane, walczyli o to, co nie było im dane. Przysięgał służyć wiernie, niepodległości strzec, nie szczędzić krwi w potrzebie. Koniec! Przysięgał służyć wiernie, niepodległości strzec, nie szczędzić krwi w potrzebie. Koniec!
Dziękuję bardzo i do zobaczenia za rok na takiej samej imprezie albo lepszej. Do widzenia.